Trochę czekałeś, ale się doczekałeś. Kolejny efekt prac sześćdziesiątki. Temat wydechowy, łącznik elastyczny, kolaneczko i tutaj musimy się z tym wszystkim ładnie połączyć. Także kreskujemy i idziemy na spawarę. Muszla turbiny poszła na przespawanie, żeby wyjście było na wprost. Tutaj mamy piękny wydech na słupku. Nie jest on jeszcze tym docelowym, ale na razie będziemy na nim testowali. Na dolocik pójdzie rureczka aluminiowa, całkiem gruba, fajna, powiem Wam szczerze, sześćdziesiąt złotych za sześćdziesiąt centymetrów, bardzo spoko cena. Kolaneczko długie, będzie trafiało tutaj prosto w turbosprężarkę, także dolocik pójdzie w tą stronę, następnie intercooler i potem dolot, który trzeba wyspawać. Dolot i wydech to nie wszystko, bo w silniku jeszcze dojdzie kolejna modyfikacja układu chłodzenia. Poza wentylatorem Zetora mamy teraz termostat Zetora, cała obudowa i wyjście, które jest na kolektor, powrót tutaj gorącej cieczy, jest średnica czterdzieści milimetrów, także nowy kwaśny kolektor wodny będzie tutaj tworzony. Kolanko, flansza i rura czterdziestka zamiast trzydziestki. Jak to ryknie, łopanie. Strach przy tym stać będzie.